Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie będziemy grali w Bedwars, taki lekki powrót bym powiedział, bo dawno nie grałem w Bedwarsy, a chcę sobie co jakiś czas zagrać, bo naprawdę jest nostalgia, tylko teraz nie mogę jakby powiedzieć sobie ulepszyć jakiejkolwiek części, no bo jakby to powiedzieć, nie zrobiłem fraga. Panem asasinkiem, ale nagrywał to tak, nagrywał to chyba.
Dobra widzowie, plan jest prosty. Kupuję TNT i robię stąd hasta la vista. W tym momencie uciekam na tył wyspy, no i zrzuciłem przeciwnika, więc co można powiedzieć, miałem czas na ewakuację. Plan jest prosty. Biorę TNT i lecę na Wyspę Niebieskich.
Kapitulację. I teraz czas dosłownie na kapitulację stąd. Adios. Adios! Ja zrobiłem fraga w sumie, to kupmy sobie. Bo uważam, że jest to dosyć
Potem poszedłem na diamenty, ponieważ zwiększy to moje szanse na wygranie gry, a jednocześnie nie łamię zasad, bo nie ulepszam swoich przedmiotów, tylko je enchantuję.
raz. Co mogę kupić? Dajcie mi żadne ulepszenie.
Potem poszedłem na emeraldy, żeby móc kupić takie przedmioty jak perły czy potki na niewidkę. Po powrocie miałem 16 diamentów oraz 10 emeraldów, co wystarczy na naprawdę solidne EQ. Lecz niestety długo tym ekwipunkiem się nie nacieszyłem, bo gdy go kupiłem, od razu mnie zabili. Gierka zaczęła się standardowo. Na początku obudowałem oczywiście łóżko, glino, żeby mi go prędko nie zniszczyli.
Nie zabudujesz tego.
Potem poleciałem na przeciwnika, na szarego, no i dostałem na dziurę, tego nikt się nie spodziewał. Ale wróciłem z fireballem, żeby walnąć mu w obudowę i jakby zniszczyć mu wyrok. I tak w ogóle mieliśmy bad trade, to jest bad trade.
Elo, stary? Proszę, zgin.
Lecz nie ma tego złego, co na dobre nie wyszło, ponieważ zdobyłem swojego pierwszego killa, co pozwoliło mi ulepszyć swoje przedmioty.
Zgin! Zginął! Jest, dobra.
Oraz zrobić taktyczny odwrót.
Lepsze to niż nic. Bum. Zrobię tak.
A potem postanowiłem, że wydam sobie wszystkie przedmioty na refy, TNT, fireballa, żeby móc jakoś uciekać.
Okazja. Dobra, mam tak.
A idąc na diamenty, znalazłem prawdziwego jackpota. Tak, tu leżały emeraldy, tak po prostu sobie leżały. Przysięgam, to nie jest ustawione. A tak prezentował się mój ekwipunek po tym, jak wykupiłem sobie za tej. Miałem ender perłę, dwie potki, po prostu full. Mam nadzieję, że to wygram. Stop! Widzicie tą potkę na niewidkę? Uwierzcie mi, ta potka ocaliła mi życie, gdy teraz tam się wklejałem do typa.
Dobra, ta nitka była game changerem. Elo, stary? Elo, stary?
Dobra, chillera i szybka kapitulacja Ender Perły na Wyspę Żółtych. Taktyka.
Nie no, złota era, nie, era, nie.
Dobra, widzowie, mam do was jedno pytanie.
Giniesz.
Czy możecie mi wytłumaczyć jedną rzecz? Dosłownie typ poleciał, został wyknokowany całkowicie. I nagle widzę go na moście. Może mi ktoś wytłumaczyć, jak to jest możliwe?
Zabiłem kogoś! Nie, ty przeżyłeś.
No i zobaczcie, typ żyje. No to jest ten typ, którego wyknokowałem. Widzieliście to. Każdy to widział, więc jak on teraz żyje? Lecz stwierdziłem, że skoro mam TNT, to lecę na emeraldy i kupuję sobie itemy. A nie, nie lecę na emeraldy. Zapomniałem. Zobaczcie, świetna gra. Ta wygląda naprawdę dobrze. 0, 1 tryhard, więc prawdopodobnie, że to wygram. O, jest taka szansa. Standardowo łóżeczko gliną, ponieważ to najszybsze i najtańsze, więc jak to powiedzieć, na start się bardzo opłaca.
Już muszę.
Klasycznie na start podjazd Steve'ka, lecz gdzie tego typa szarego?
No cheater to jest.
To jest ten jedyny tryhard. On dosłownie jest na drugim końcu mapy i już się do mnie dostał.
Ty musisz zginąć. Nie.
Jak to jest możliwe?
Ty no Maciuś cheater, zara nie.
Nie wiem. Lecz wykorzystałem najlepszą możliwą strategię, jaką mogę teraz wykorzystać, czyli rotacja TNT. Mogę za pomocą dwóch TNT uciec tak naprawdę na drugi koniec mapy i zebrać najcenniejsze itemy, czyli najcenniejsze itemy zbierając emeraldy. No i dobra, kładziemy TNT i lecimy do żółtych.
Ja się obawiam wszystkiego już.
Będzie to serio daleko, jest to drugi koniec mapy chyba.
Bum.
No i kupujemy za to cenne itemy i wygrywamy gierkę.
Technika Extended, ale uważam, że...
Aktualnie moje EQ prezentuje się bardzo dobrze, mam Ender Perłę i wszystkie potki, więc można powiedzieć, że mam dużą szansę, że wygram tą gierkę. Pamiętacie, jak mówiłem, że wygram? No tak średnio, bo to, co ja odwaliłem, to naprawdę już jest rekordem głupoty.
Perła. Nie! Jezus, to było tak dobre. Od
Początek już każdy zna, więc możemy przejść od razu do podjazdu i ucieczki, no bo to jest jedyne, co w sumie robię w tych gierkach, żeby przetrwać.
Szybko macy. Tfu, macy, jakie macy. Daj mi zrotować. Siema, stary. Ty masz lepszy miecz, ale ja mam lepszego skilla. Pół serce.
Więc po tym incydencie zakupię sobie seta i TNT. Bardzo udane zakupy. I no i lecimy do sąsiadów nazbierać jeszcze lepsze przedmioty. W tym momencie zniszczyłem łóżko mojemu wrogowi, który został jako jedyny, przez co miałem łóżko, a on nie, choć domyślam się, że zaraz je stracę. O, nawet teraz widzicie, jaki jestem mądry. Zobaczcie, typ dosłownie kupił oślepienie, że mi i slownessa, żebym ja to dostał, przez ten efekt. To jest aż śmieszne, ale ja stwierdziłem, że rotuję na środek i zbieram lepsze przedmioty. No ale nie poszło mi za dobrze. No i czerwony wygrał. No i teraz mamy kolejną rundę. Jest to już runda, w której jest aż 7 na 8 graczy. Nie, 8 na 8. W ostatniej chwili musiał ktoś dołączyć. No i lecimy. Nie ma jakoś dużo prosu, przez co być może tą arenę wygram. Kto wie, ten wie.
Ja muszę grać, żeby brat nie obudował niczym łóżka posranym.
Ta, no wykrakałem. Daj mi upgrade.
Druga próba. No i na tym się skończyło.
Nie, no ja. Proszę. Wywalone. Wywalone. Czekaj. Mam dwa upgrade'y. Dwa.
Postanowiłem, że za te dwa kile ulepszę swój miecz z automatu na żelazny, czyli najpierw kamienny, potem żelazny. I będę tryhardował w miecz, ponieważ będzie on bił dużo obrażenia.
Tej granie na czas to jest proszenie się o problemy.
No i dobra, lecimy. To jest niesamowita strefa z graczem, który ma o wiele lepszego seta, ponieważ ma żelaznego, a ja mam zwykłego.
Proszę. Padnie, ja potrzebuję.
No i go robię. Ja jestem tryhard, jestem pro.
Ty nie wierzę.
Ta gra zapowiada się niesamowicie.
No i lecimy się robią.
Zobaczcie moje itemy. Mam kolczugę i żelaznego seta.
Tu jest flagów.
Dosłownie mam chyba jeden z najlepszych itemów na serwerze. No dosłownie, nawet gracz, który nie miał żadnych challenge'ów, ma pewnie gorsze itemy ode mnie.
Tylko różowym.
By the way, wiedzieliście, że da się użyć fireballa w powietrzu?
Dobra, nieważne.
Niesamowite. I teraz zobaczcie to. I widzicie to? Ja teraz nie mogę nic zrobić, ponieważ mam tego slownessa i przegrałem.
W moim killem. Nie!
A ja bym był w stanie to wygrać.
Czekaj. Ty, my się oboje załatwiliśmy.
Tyle brakowało.
My się oboje załatwiliśmy.
Nic, dosłownie prawie by to wygrałem.
Jezus, co my zrobiliśmy?
A i jeszcze jedno.
My jesteśmy oboje Co my zrobiliśmy?
Mam prezent dla spostrzegawczych. Pewnie zauważyliście, że wygrał kolor żółty, ponieważ ja i zielony my się dosłownie sami nawzajem wyeliminowaliśmy.
My się oboje zginęliśmy na Ten challenge się dla mnie nie skończy.
Znaczy ja i żółty.
On się nie skończy.
A i tutaj oczywiście ginę jakiegoś totalnego randoma, tylko że brat nie ma kilofa i nie może nic zrobić, więc jak się domyślacie, respię się i go załatwiam.
Dobra, on ma więc.
No i lecimy dalej z gierką. Tutaj oczywiście rozwalam łóżko temu botowi, no i się z nim klepię, ale niestety nie jestem zbyt skillowym graczem, jestem raczej należę do tej słabszej grupy graczy.
Muszę się chwilę. Nie umiem grać z Butterfly'a. Butterfly to już No gówno mi zrobi, czekaj. O ty śmieć. Ta, no jeszcze mi neta wywal. Teraz mi wywal. Proszę.
Tutaj macie mojego epic fighta i jak widzicie, już ten film jest trochę monotony, bo klepię się, uciekam, więc stwierdziłem, że to jest ostatnia gra, ona będzie taka, która jest porażką i już w kolejnej grze wam pokazuję jakby grę wygraną, więc to już nie będzie to taka ostatnia gra.
O tym tylko mam takiego samego seta. Ja nic nie zrobię dalej. Ucieczka.
Ostatnia przegrana gra, już wam zaspoileruję, że to jest przegrana gra.
Świetnie, nawet nie mam niczego dosłownie.
No i dobra, chcieliście, macie ostatnią grę, to jest ostatnia gra, to jest gra, w której wygrałem.
Czy my tych rozbier solo? Nie ma co się wywala.
To jest tak złożone w ogóle, to jest tak złożona gra, no ale myślę, że ta gra jest najciekawsza ze wszystkich, więc życzę miłego oglądania.
Nie mam sąsiadów więc O. Cztery. Bum. Bum, touch. Bum. Nie wiem. Dobra, chciałem. Jest teraz nie jest na przykład.
Macie mnie 5 sekund do białych i niszcząc tego nie w ogóle, oraz w ogóle fireballem mnie zabije właśnie w jak tego używał, bo wcześniej mnie zabijały cały czas, więc serio fartowna gra.
Potem.
Czy to jest takie słowo jak fartowna? Nie wiem.
Dzięki. Kupię sobie tam jeden zrobić. Co nie. Także mocnego benefitu. W postaci perfekcyjnej rotacji, czyli mojej Ender Perły. Nie. Perły sobie chciałem żyję. Piję potę. Piję potę i uciekam. Piję potę. No już nie. Albo nie. Proszę, nie mam się. Tak.
No i tu niespodziewanie mam już i na przeciwnika i nagle wygrywam gierkę.
Wygrałem!
Było to trudne, ale się udało.
Nie wierzę, mam wina. Wygrany. To był tak hardkorowy challenge po prostu.
Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Nara!